Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam wszystkie rodzaje wędzideł, jakie po prostu mam w stajni. To tak, pierwsze wędzidło jest to zwykłe wędzidło, pojedynczo łamane yy, i jest po prostu ono zwykłe. Jest takie troszkę grubsze niż te wszystkie, niż normalne. Kolejne jest to wędzidło puste w środku, oliwkowe, pojedynczo łamane. Kolejnym rodzajem wędzidła, jakie możemy mieć, są to wędzidła podwójnie łamane. Takie zwykłe, srebrne, nieoliwkowe lub z, z miedzianym łącznikiem. Miedziany łącznik służy do tego, żeby pomóc, żeby zachęcić konia do przeżuwania. Kolejnym rodzajem wędzideł jest to grube wędzidło podwójnie łamane miedziane. Później mamy wędzidło dosyć cienkie, oliwkowe z płaskim łącznikiem. Płaski łącznik służy do tego, że mamy wtedy mocniejsze działanie. Kolejne wędzidło oliwkowe, czyli że nie przyszczypuje nam kącików konia. Wędzidło skórzane ze zwykłym łącznikiem podwójnie łamane jest. Kolejne wędzidło jest to wędzidło miedziane, podwójnie łamane. Kółeczka się kręcą, a więc niby nie jest oliwkowe, ale dzięki takim wyprofilowaniu koniowi nie przyszczypuje wargi. Kolejne wędzidło podwójnie łamane, to jest zwykłe wędzidło miedziane, ale tutaj ma taką rolkę, żeby konia zachęcić do zabawy. To jest takie zwane wędzidło z zabawką. Kolejne wędzidło jest to bardzo podobne wędzidło do tego, bo tak samo kółeczka się kręcą, ale jest oliwkowe. Proszę zobaczyć. Tak się układa w pysku, dzięki czemu nie przyszczypuje warg konia. To tak, mówiąc ogólnie, najbardziej polecam wędzidła zwykłe, pojedynczo łamane, nieoliwkowe, srebrne lub miedziane, to już zależy kto jak bardziej chce. Wiadomo, że każdy będzie używał innego wędzidła, ale ja osobiście najbardziej lubię pojedynczo łamane, zwykłe. To jest tak, no wszystko tutaj zależy też od rozmiaru. Są rozmiary jedenaście i pół, dwanaście i pół, zależy to jakie koń, jaki koń ma pysk. Są też wędzidła cieńsze, na przykład takie jest cienkie, trochę grubsze, jeszcze bardziej grube. Wszystko zależy od konia, no i tak od właściciela naprawdę, jakie będzie chciał, na jakim wędzidle będzie chciał jeździć. To tak, wszystko o wędzidłach. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!